No cos. Skoro ta recepcja została naprawiona, to mogę teraz poczekać na nowych mieszkańców. Domową dzwoni. No więc odbieram. Tak, słucham.
Dzień dobry, wie pani może jak tutaj zamieszkać?
Witam, proszę pana. Można mieszkać normalnie. W pasek was. Otworzyć.
Tak, tak, można otworzyć.
Proszę.
Dziękuję.
Dzień dobry. Jak pan ma na imię?
Megalodon, a tutaj koło mnie stoi zły megalodon, mój klon.
Rozumiem. Oto was klucze do mieszkania. Mieszkanie two, thirty-five.
Dzięki pani, mogę na panią zawsze liczyć.
Czekamy na nowych mieszkańców. Dzwoni kolejny mieszkaniec domowonem. Więc odbieram ten domowon. Tak, słucham.
Dzień dobry. Może pani nam powiedzieć, jak się tu mieszka?
Już mówi pani. Można mieszkać normalnie. Otworzyć.
Tak.
Proszę bardzo.
Dzięki. Chodź, zła Eleonoro.
Chce pani klucze do wolnego mieszkania?
Tak, poproszę.
Wasz numer to thirty-six.
Dziękuję bardzo za klucze.
No, czekamy na kolejnego mieszkańca. To będzie na pewno chłopak. Tak, słucham.
Dzień dobry, może pani powiedzieć, jak tu się mieszka?
Tak, dzień dobry. Można mieszkać normalnie. Chce pan wejść?
Tak, chcę wejść.
Już panu otwieram drzwi.
Dzięki. Dzień dobry, można poprosić klucze do wolnego pokoju.
Dobrze, już panu szukam kluczy. Już znalazłem. Pana numer mieszkania to thirty-four.
Dziękuję pani bardzo. Mogę na panią liczyć.
Drobiazg pani kochani.
Juliet, dawaj, wygrasz, no strzel, ale się fajnie gra w Fortnite. Juliet, chwila, bo ktoś idzie. Cześć Paul, pewnie to ty, póki co to mam na imię Megalodon. Cześć, Megalodonie. Tak, to ja jestem Paul. Ja cię oglądałem na kanale Mikołaj Plotagoner dwa tysiące cztery. To fajnie, to teraz poznaj mojego złego klona.
Cześć.
A ty kim do reszty jesteś?
Nazywam się Zły Megalodon. Zły klon Megalodona. Pewnie to ty, Pou.
Tak, zły megalodonie. Może jesteś złym klonem, ale masz być miły dla wszystkich.
Hejka, miło cię poznać, Paul. Jestem Eleonora.
Ciebie też miło poznać, Eleonoro. Mam nadzieję, że się dogadamy.
No też mam taką nadzieję.
Hej.
Kim jesteś?
Jestem zła Eleonora, zły klon Eleonory. Pewnie to ty, Paul.
Tak, zła Eleonoro. Miło cię poznać. Obyś była grzeczną dziewczyną.
Oki.
Siemka Pou. Jestem Mikołaj Plotagoner dwa tysiące cztery. To ty jesteś Pou.
Tak, Mikołaj, to ja. Bardzo się cieszę, że tutaj się wprowadziłeś do tej Wielkiej Brytanii, do Stepfordu.
No mi też miło bardzo. To teraz muszę już iść, żebym nie stracił mieszkania. Miłego dnia.
Dzięki.
Fajnie Megalodonie, że wpadliśmy do Stepfordu, żebyśmy byli z Poem.
No dokładnie.
Megalodonie, mam nadzieję, że zły Megalodon będzie grzeczny w tym Stepfordzie. I jeśli już będzie grudzień, to wtedy spędzimy Stempmas w Stepfordzie, nie uważasz?
Ja sam nie wiem, czy mój zły klon będzie grzeczny.
Zobaczymy.
Dobrze widzowie, ja z Mikołajem chcemy powiedzieć, że kończymy ten odcinek pierwszy. Mamy nadzieję, że spodobał wam się ten film. Pa widzowie.
Zgadzam się z Megalodonem. Papa widzowie.